Cześć robaczki, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie, jestem Selvo, witam was w kolejnym odcinku z gry Minecraft tu na kanale. Jesteśmy... Właśnie, gdzie my jesteśmy? Musiałem obrócić mikrofon, jak coś to przepraszam. Gdzie my jesteśmy? Jesteśmy, kochani, w nowym domku. Tak, ale na tym samym miejscu, gdzie mieszkaliśmy wcześniej. Zaraz wam pokażę dokładnie, jak to wygląda. Jak widzicie, jest nasza wiocha, jest kotecek. Dzień dobry, kotecku. Dzień dobry, cześć, cześć. Jest tutaj wszystko tak, jak powinno być. Tutaj mamy nasz nowy domek, proszę bardzo, tak się nasz nowy domek prezentuje. Tak oto wygląda. Mam nadzieję, że wam się podoba, bo mi się podoba. Zaraz wam pokażę dół, bo troszeczkę się tu pozmieniało, zmiany zmianami. Nasz stary domek dalej stoi. I widzimy też zmianę tutaj, od razu <laughs> jedną. Musiałem przebudować cały Mob Grinder, bo tamten Mob Grinder, co ja miałem go niżej, to on nie działał. Ten działa fantastycznie, zaraz wam pokażę w ogóle, jak działa. Jak on tam dokładnie wygląda i link do filmu, z którego się inspirowałem, będziecie mieli w opisie filmu. Dawno odcinka nie było, zmieniłem też teksturki z powrotem na Faithfula. Tak, plus mam jeszcze teksturki na niebo i mam teksturki na liście drzew, bo mi teraz liście drzew wyglądają tak, o, są takie bardziej 3D, że to tak nazwę. Więc tak to się wszystko na ten moment prezentuje. I chcę wam pokazać tak. Domek prezentuje się tak. Zacznijmy od domku. Jestem taki troszeczkę rozciepciany. Dzisiaj będziemy dokończyć sobie na dole magazyn. Poprowadzę was tutaj, tam pójdziemy. Poprowadzę was też tutaj po domku w środku. Będziemy przynosić. Jeśli chodzi o tamten domek, co stoi tam, ja go nie niszczę. Ja postanowiłem, że tamten domek tam to będzie po prostu przebranżujemy go na hotel. Tak, to będzie hotel dla naszych tutaj śmieciaków małych. Plus mamy jeszcze jednego śmieciaka w piwnicy tu w domu, ale wam go zaraz pokażę, bo mamy naprawę. Udało mi się naprawę się dokopcić naprawę, zaraz wam go pokażę tam na dole. Jest tam na dole, pan, to wam go pokażę. <clears throat> Stwierdziłem, że po prostu przez płot zrobimy taki wokół tamtej chatynki i tamtą chatę plus te teren są pomiędzy tą chatą a wioską zrobimy jako wioskę. Powiększymy ją po prostu, bo tu mi się małych troszeczkę plegnie i potrzebuję więcej łóżek, dlatego tego jednego mam stamtąd, bo ja go łódką transportowałem tam i miałem takie... Uff, ale dobrze, że do piwnicy wlazł. Więc już wam pokazuję, co się zmieniło. Domek wygląda się tak, możecie mi napisać. Jest mniejszy, bo powiem wam szczerze, że stwierdziłem, że przyda mi się coś innego, bo ten, co mieliśmy wtedy, był ładny, okej, tylko ja już się w nim zacząłem pomału zacząłem się w nim trochę guzdrzeć. Nie mogłem tutaj jakkolwiek to ułożyć, nie miałem planu na to i w ogóle, a tutaj już tak sobie wszystko przemyślałem razem z magazynem na dole, jak to wszystko ma wyglądać, więc zaraz się tam przejdziemy. Farma trzciny jest tutaj, z tyłu mamy świerkowe drewno, jak widzicie, świerkowe i ciemny dąb, tam mamy ciemny dąb, musiałem polatać, żeby ten ciemny dąb zdobyć. Mamy tutaj panów, dzień dobry, z panami sobie handluję, bo mi się oni przydają. Plus tutaj mamy gdzieś jednego, nie pana kapłana, Mam jednego jeszcze tutaj tego od papierków. Tak, miałem skończyć dachy, nie skończyłem, one będą skończone. No bo teraz jak już domek jest wybudowany, stamtąd będę po prostu sobie wszystko przenosił, nawet z wami troszeczkę poprzenoszę dzisiaj, bo tam i tak nie do końca ta piwnica jest skończona. Bo stwierdziłem, że nagram dla was odcinek, żeby już po prostu był. I tak, i tutaj mamy to drugie wyjście, które wam już pokazywałem. I to będzie wyglądało w tym momencie tak, że tutaj za tym domkiem, tu pociągniemy sobie płot, ten płot tutaj wyrównamy sobie teren ładnie i ten płot będzie się ciągnął aż tam do domku. Tą wiochę troszeczkę powiększymy. Ja wam ogólnie pokażę tam z góry, z tamtego mob grindera, jak to tam wygląda. Wszystko z góry i jak to chciałbym ugrać. Słyszałem gdzieś tu kotecka. Jednego miałem kotecka, drugiego bym sobie chciał ogarnąć. No ale to się ogarnie. Tak, więc ten domek my go sobie przerobimy na hotel. Hotel, taki motel bardziej. Zobaczymy, co z tego domku wyjdzie. A wtryniając się do góry, czyli tak jak normalnie, tutaj mamy oczywiście ten mob grinder. Mob grinder został podniesiony, był całkowicie zburzony, został podniesiony wyżej. Zaraz wam pokażę, na którym my dokładnie jesteśmy poziomie u góry. Wiem, że jeśli chodzi o ten tutaj filar, taki ja go będę chciał przerobić na wodę, bo wchodzić i schodzić z tego to jest ciężko. Wiem, że ten filar jest na 128 bloków, czyli na dwa staki do góry. Plus tam mamy jeszcze 20 do góry. Od tego filaru jest 20 do góry. 21 do góry. Więc one nam się spełnią praktycznie na 200 chyba 40 czy 250 poziomie. Wszystko będziecie mieli opisane w filmiku. Trochę mi to zajęło. Umarłem kilka razy też. <laughs> Plus mam jeszcze teksturpaka na niebo. Śliczne jest to niebo. Jestem na wersji 1.21. Przeniosłem się na wersję 1.21, dlatego nie mamy mapki, nie mamy Optifine'a. I też na razie czekam, bo z tym Optifine'em to jest tak, że wyszedł do 1.26, kiedy ja się przeniosłem na 1.21, więc tak nie bardzo. No i wszystko tutaj z góry wygląda tak, że jak widzicie, nie jestem wam w stanie chyba inaczej pokazać. Płotek się kończy tutaj, jego widać. I po prostu my sobie od tego domku, albo nawet nie od domku, tam zakończymy. Tu od tej ścieżki, co jest, pociągniemy sobie płotek tu do góry, przeciągniemy go tu i tak jakby połączymy go tutaj z domkiem. I z tej, i z tej strony, bo tutaj skończyłem też już budować nam tą. Skończyłem nam też budować stajnię, więc my się któregoś dnia wybierzemy po konie. Więc tu będzie taki duży obszar, jeśli chodzi o tom. Tu mamy jeden domek, mamy stajnię, do tego jeszcze się pojawią większe takie faremki. Plus wyzbywam się na początek tych różowych drzew, bo mam troszeczkę inny patent. Jeśli chodzi o samą ekspiarkę, ona jest dość głośna, ale działa. Tutaj wystarczy sobie posiedzieć jakieś tam 7-10 minut i one nam spadają, bo to jest dwupiętrówka. Czyli tutaj mamy, odtąd mamy 20, 20 do góry, 21 tam są schodki w środku. A tutaj mamy dwa staki do góry, więc jak zbijałem stary Mob Grinder, to umarłem kilka razy, robiłem to na peaceful oczywiście, żeby mi nic nie zabiło. Umarłem kilka razy, no i budując ten też umarłem chyba 3 razy, ale mamy 26 level, ze względu na to, że to tak dobrze działa. I teraz sobie podchodzimy, robimy pac, i pac, i pac, i pac, i pac. No i mamy 27, więc jak sobie postoimy tutaj trochę dłużej, to jest to ok, bo one zaraz zaczną spadać. Na ten moment jesteśmy na poziomie 209. Na poziomie 209 jesteśmy, więc to jest jakoś no 209 plus 20, no to to jest na 230, 240 tam. Więc jest naprawdę ok. One sobie świetnie spadają. Gramy sobie na poziomie normalnym. Tak jest, proszę bardzo. I jeśli chodzi o kilofa, udało mi się go zrobić na coś takiego. Szczęście, wydajność 5, niezniszczalność. Jeszcze tutaj chciałem sobie do niego dorzucić naprawę i zrobić sobie drugi kilof diamentowy i spróbować go sobie zakląć, żeby mieć po prostu dwa. Tu mam zmorę sawonogów i niezniszczalność, ale chciałem sobie jeszcze od naszych kochasiów jakieś tam fajne książeczki sobie czapnąć, więc to tak. Ja potrzebuję 30 level, żeby kilofa w miarę na lepszy poziom czapnąć. No ja sobie tutaj przed odcinkiem postałem chyba z jakieś dobre 15 minut u góry i one mi pospadały, więc naprawdę jeśli chodzi o działanie, no sami widzicie, że to spada jak głupie, więc ja tutaj nie muszę się martwić. Link do filmu będziecie mieli w opisie. Możecie sobie z niego skorzystać, jeśli ktoś potrzebuje, więc przebudowa Mob Grindera była. Przebudowa wiochy była i dajcie mi znać, co sądzicie o tym, żeby przerobić to na hotel. Albo ewentualnie na jakiś motel, czy zajazd, czy coś, nie? Bo tutaj będzie taka jedna większa wiocha, nasz domek jest w troszeczkę innej kolorystyce. Magazyn też jest w trochę innej kolorystyce, ale to chciałbym sobie wbić tutaj 30 level i chciałem wam pokazać, jak to działa i jak fajnie się wbija. Jeśli chodzi tutaj od tej strony, tu jest taki filarek, ja nie pamiętam, czy wam go pokazywałem, powtórzę się najwyżej. Tam na dole mamy też mob grinder z baśkami. One tam spadają, ale są mało efektywne. Jakbym potrzebował więcej kości czy czegoś, to tam mogę sobie latać. Chociaż tutaj wam powiem, że tutaj patrzcie, ile tego spada. Mamy już mięsa sporo na handlowanie. Tutaj też jest sporo na ten. Więc naprawdę sprawdza się. Sprawdza się. Tylko że jak za blisko gdzieś tam stanę, to... No patrzcie, no ja ich chcę bić, a oni tu co chwilę spadają i mamy 30 level, fantastycznie. Czasem tutaj chwycę wszystko, więc sobie po prostu przerzucam z powrotem tutaj.
Jestem szybszy niż leje, które są tutaj, więc tak. No. Gramy sobie na normalnym, ja sobie już spadnę, spadygnę. Ja sobie staram się tak przelecieć tutaj. I wracamy, prawie nie trafiłem. <laughs> I wracamy. Muszę coś jeszcze po żarełko. W tym domu starym jeszcze coś mam. Bo tak, bo jeśli chodzi o stary domek, enchant już przeniosłem. I portal przeniosłem. I tu jest właśnie taki myk, że jak ja przeniosłem portal, to ja się zastanawiam, czy... Ja sobie to wszystko stąd pozabieram. Jak ja już przeniosłem portal, to ja się zastanawiam, czy ja będę miał portal w tym samym miejscu, ale nie wydaje mi się. Więc ja będę musiał po prostu albo kordami się po prostu przeniosę z domu z portalu do portalu i zrobimy, bo tu jest to portal, tutaj był enchant, więc ja sobie to wszystko stąd pozabieram, bo to mi się przyda. Mhm. Brodawki na razie niech będą, jeszcze zobaczę, czy ja tu mam jakieś żarcie, czy nie mam nic żarcia. Chyba w tym domu nie mam nic żarcia. Mam arbuzy. No dobra, niech będą te arbuzy. I idziemy sobie... Jezus Maria, rozwaliłem wszystko. I idziemy sobie tam, chociaż możemy się przespać tutaj. Póki jeszcze tutaj jest łóżko. No tu jest jakieś żarcie. No to wszystko trzeba stąd zabrać i tutaj zrobimy sobie po prostu hotel. Dajcie mi znać, co o tym sądzicie. Czekam na wasze komentarze. Co o tym sądzicie i co sądzicie o domku i o takich lekkich zmianach. Jeśli chodzi o tekstur packa, to wspominałem, że gram na zwykłym Faithfulu. Ja tutaj generalnie przez dłuższy okres czasu grałem na teksturkach od Napa. I tylko, że no tutaj jeśli chodzi o teksturpak Faithfula, jest on dla mnie wygodniejszy, bo ma zrobione wszystko. Nap tutaj nie miał zrobionych narzędzi, nie miał zrobionych takich rzeczy, takich ze skrzynek. A z drugiej strony ten tekstur pack tego Faithfula na 60, 60, 64 chyba X? Tak, to nawet nie wygląda najgorzej. Oczywiście ja sobie Napa mogę wrzucić i to wszystko tam ładnie, bo narzędzia mi się gdzieś tam uskuteczniają, więc to jest ok. No ale jakoś ten Faithful, powiem wam, że mi nawet nie przeszkadza i ta cegła jest nawet ładna z tym drewnem tutaj. Jeśli chodzi o ten domek, ten nowy, no to jak wchodzimy, tu wchodzimy, a będzie dokończone na następny odcinek, ja go tutaj ładnie umebluję, dokończę. Więc tutaj wchodzimy, tu mamy zejście na dół, widzicie, jest piaskowiec, bo powiem wam szczerze, że mi pasuje ten design, co jest tam w środku, więc on jest taki fajnie podzielony. Tutaj mamy sypialnię, w której się z wami witałem, proszę bardzo. Tu mamy wyjście do tyłu, tam będzie mostek i tutaj też, jak widzicie, są schodki, bo tu będzie też mostek. Więc zaczęcie już mostków mamy, tak jak wam mówiłem na początku, więc coś się dzieje, coś się dzieje. Tutaj będzie jakaś kuchnia, jakieś stoliczki, tutaj będzie jakaś kanapa, coś tam, coś tam wykminię, zobaczymy, jak to mi w ogóle wyjdzie. Jeśli chodzi na dół, o dół, Dół na ten moment prezentuje się tak. Tutaj mamy naszego pana z naprawą. Ja z nim siedziałem, przytransportowałem go i przewertowywałem mu ten statyw tutaj, ten. I było tak, masz? Nie masz. No to jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. No i w końcu rzucił naprawę, więc ja już tutaj tą jedną naprawę od niego kupiłem. I po prostu będziemy musieli ją sobie wrzucić na diamentowy kilof. Potem, bo tutaj jeśli chodzi o tę naprawę, to on trochę emeraldów chce, więc dobrze, że tyle mięska i wszystkiego jest, bo większość tych moich złotupców tutaj z wioski, no to oni się za mięso, za patyki i za wszystko sprzedają, więc fantastycznie, jestem zadowolony. Tu mamy enchant, tutaj mamy ten, bo sprzedawałem te lampki, kupowałem te lampki, żeby sprzedawałem, kupowałem więcej tych lampek, żeby dostać te. Tak? Tak, i kupowałem te lampki. Tutaj mamy oczywiście, już jest nawet, nie pokażę wam tego tak, ale jest na 30 poziom. Jest na 30 level, na maksymalny jest. Chyba że jest jakiś większy enchant niż 30, to mi poinformujcie, bo jak coś, to się tutaj dorzuci z książeczek. No więc tak się prezentuje miejsce na enchant. Tutaj będzie przyszły magazyn. Będzie no tak jak zawsze, skrzynka, przerwa, skrzynka, przerwa, skrzynka, przerwa, skrzynka, przerwa i do końca. Na razie zostawimy sobie tylko ten rząd, czyli te dwa rzędziki, bo więcej mi jest na ten moment niepotrzebne. Zastanawiam się, czy będzie skrzynka, skrzynka, liście, skrzynka, liście, czy może skrzynka, liście, skrzynka, drewno, skrzynka, liście, skrzynka, drewno. Zobaczę jeszcze, jak to będzie wyglądać, bo tu jak widzicie, tu mamy piaskowca, tu mamy ten, więc tak ten się dół prezentuje. Powiem wam, że nawet mi to fajnie wygląda. Nigdy w piaskowcu nie robiłem niczego, a tu wygląda to fajnie. Tu jedynie mamy drewno, bo tu mamy portal. Tutaj też będzie alchemia i te wszystkie takie pierdolniki jak alchemiczny właśnie. Piecy tu nie będzie, ale jakieś wszystkie te inne chujki, inne te rzeczy będą. Piecyki sobie postawimy na ten moment tutaj. Tutaj i tutaj dajcie mi to. Jeszcze mamy miejsce na dwa, więc w sumie jeden może iść tu, drugi może iść tu. Wędzarkę sobie zostawimy u góry, kocioł możemy sobie dać tutaj, bo on na wodę będzie jak najbardziej. Więc tak, ja jeszcze potrzebuję, skoro już tu jestem, nie mam drewna. Ale możemy sobie zrobić w sumie kamienne. Kamienne tak fajnie się odbiją od tego. O, proszę bardzo. I jak damy tutaj to, to będzie to nawet spoko wyglądać. No, good, good. I poproszę to. Tu statyw, tu statyw, więc fantastycznie. Tu mamy portal. Tu będziemy mieli to, alchemię i tutaj się zastanawiałem, czy po prostu sobie kowadło nie pierdzielnąć, ale tak się jeszcze zastanawiam. Kowadło możemy sobie pierdzielnąć nawet tutaj.
Niech sobie stoi. Ja jeszcze pomyślę nad tym dołem, jak to, bo pewnie to zmienię jeszcze, więc tu na spokojnie to jeszcze będzie pewnie zmienione. Więc tak, no tutaj będzie magazyn. Ja lecę na górę, bo na górze chyba mam zrobiony jeden kilof, który nie jest zenchantowany, bo sobie go zrobiłem właśnie, żeby go zenchantować. I chciałem go po prostu sobie od razu chapnąć. Mam i diamentowy kilof, i mam diamentowy miecz, i tu już mamy kupioną jedną naprawę. Jeśli chodzi o wydajność i przynętę, to je mam kupione z... Kupione. Ja mam znalezione z... Bo sobie latałem po kobla, po to wszystko na to. Plus jeszcze jak widzicie jest wędka, morska fortuna i mamy takie różne rzeczki, więc to mamy ze spawnerków, bo tu jeszcze ze spawnerków mamy żelazną zbroję końską, siodła, nie siodła, plus jeszcze zdobyłem diamentów, parę, więc jest git. Jest git. Czy ja mam lapis na dole? Nie pamiętam, ale weźmiemy sobie tak i ten diamentowy miecz, nie wiem, czy mi coś lepszego wyjdzie, ale dobra, zobaczymy i naprawę weźmy. Od razu sobie ją wrzucimy. Nie wiem, czy mi starczy, najwyżej sobie wszystko powrzucam po odcinku, no tak, więc no, ale powiem wam, że naprawdę bardzo długo spędziłem w Minecrafcie, miałem. Dużo w Minecrafcie spędziłem ostatnio. Szerokie ostrze, nie wiem, czy ja na 30 level to kliknąłem, na 30, dobra, do 17, wydajność 5, taka trochę lipa. Dobra, więc idziemy teraz tutaj, mam nadzieję, że to nie będzie dość drogie w tym kowadle na tą naprawę to narzucić. Tylko 3. Okej. Czyli mamy szczęście dwójeczkę, wydajność piąteczkę, niezniszczalność trójeczkę i naprawę. Więc jest fajnie, kilofik już mi się podoba, tylko jeszcze szczęście na trójce mógłbym mieć. I już, i chyba niezniszczalność na 5 chyba jest taka, czy na 4? Nie pamiętam, ale kilof już mi się podoba. Już mi się podoba. Tak, kilofik jak najbardziej. Jeszcze, gdyby te szerokie ostrze tym zmorą połączyć, zobaczymy, co tutaj wyjdzie. Mój na początek, ten tutaj, dyszka, zmora stawonogów, szerokie ostrze, niezniszczalność. I tu jeszcze byśmy naprawę sobie rzucili. Bo tu jak połączę to z tym, mogę, ale to wyjdzie. W sumie ja go tylko naprawię levelem, więc no tutaj niezniszczalność, wydajność, no już wydajności bardziej nie poprawię, więc dobra, to bez sensu. Jego sobie na razie schowamy, on nam się na razie nie przyda. No ale kilofik i mieczyk już mamy w miarę. Jeszcze jedyne co chciałem, bo widziałem też tutaj w tych książkach, jeśli pamiętam, z wydajność trójka. Ja ją sobie chciał rzucić sobie jeszcze na siekierkę, bo na siekierce wydajności nie mam, tu mam wydajność 2 i niezniszczalność, więc tą wydajność trójeczkę możemy sobie rzucić na siekiereczkę. Plus też muszę kupić naprawę, żeby na resztę sprzętów dać, ale zaraz wam pokażę, no bo on ma naprawę dość drogą. On ma 16 szmaragdów i książkę. Może to nie jest aż tak dużo, ale chciałbym też tak ogarnąć. O, nie jest źle. Wydajność i niezniszczalność, super, będzie mi się Będzie mi się słabiej psuła, a drewna nam się jeszcze przyda. Na następnym odcinku, jeszcze w sumie jak tu jestem z wami, odpalimy sobie portal i wejdziemy do środka. Tylko że tu mam flinta. Żeby się nie bawić, czy ja tu mam flinta? Nie mam tu flinta, więc musimy iść do starego domu po zapalniczkę. Odpalimy sobie portal, zobaczymy, gdzie my dokładnie w nim będziemy. Mam nadzieję, że nie dość daleko od tego, co mieliśmy tam. Zobaczymy. Najwyżej jak będzie za daleko, to po prostu zrobiłem sobie tam wejście do portalu z powrotem. Chociaż nie chcę mi się z tym bawić tak na dobrą sprawę, więc w sumie to nie wiem. Nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, z tym jeszcze mamy trochę czasu, więc nad tym się jeszcze zastanowimy. Czy ja tu mam gdzieś zapalniczkę? Mam zapalniczkę. Dobra. I lecimy do portalu zobaczyć, co tam, jak tam gra. No. Czy ja coś jeszcze chciałem mówić? Nie, ale zaraz sobie weźmiemy, bo tutaj muszę zobaczyć świerkowe. Boże, oni tutaj mają jakieś zebranie, nie wiem. Oni tutaj mają jakąś kurde tą. Nie wiem, czy oni tu święcą coś, czy co, nie wiem. Będą musieli zrobić taki, nie wiem, okrągły stół im tu zrobią i sobie siedzą przy okrągłym stole. I don't know. Cały czas zbierają mi się w jednym i tamtym miejscu. Będą musieli kilka takich miejsc zrobić, jak widzicie, oni się tutaj rozpanoszyli troszeczkę, latają jak głupi. Ale to dobrze, tu w kościele też, jednym i drugim. Ten kościół może wam wyglądać trochę dziwnie, ale i ten, i ten kościół nie mają już drabinki w środku, bo tak jak widzieliście chyba w poprzednim odcinku też tu był jeden właśnie samobójca. Zwaliłem go, co prawda. Mam całe szczęście, że mnie Konstanty nie widział, bo tak to by była trochę lipa. Umrzeć od Konstantego. No, byłoby trochę smutno. Dobra, klikamy i wchodzimy. Dobra, hyc. Dzień dobry. Co nowego nas tu czeka i jak daleko jesteśmy od starego... No nie jesteśmy daleko. Tam mieliśmy to. Dwa portale mi się Dobra, a teraz pytanie. Tu jest ten portal. I gdzie ja się zrodzę, jak ja wskoczę w ten portal? Czy ja się zrodzę w nowym domku, czy ja spierdzieliłem sobie nether? Okej, jestem pod domem. Pod tym starym domem jestem. Dobra, wracamy. Okej. Okej, czyli tak to wygląda. Będę musiał z tym pokminić, bo w tym momencie to sobie zostawię jako rozwidlenie. Wyrzucimy stąd portal. A zejście do portalu zrobimy sobie, bo on jest typowo tu. Nie, to jest typowo tu. Więc zrobimy sobie... Jezus Maria, co się rzucasz?
Wypadł. Więc wejście sobie zrobimy typowo, tu zrobimy sobie schodki do góry, więc nie jest źle, nie jesteśmy daleko, będziemy mieli troszeczkę więcej. Możesz być cicho. Rozmawiam. Dziękuję. Więc nie będzie tak źle w sumie. Schodki sobie pasują. Dobra, myślałem, że... Ale dobra, to musimy wrócić tym. Więc nie jest źle, nie jest źle. Po tym też musimy sobie polatać. No i jesteśmy w nowym domku, więc jest bailando. Dobra. Tak. Chodźcie sobie i w tym momencie tak. Tutaj możemy sobie już zacząć pomału to równać. Bo i tak, tak jak mówiłem, tutaj pójdzie sobie magazyn i tak się zastanawiam, bo tutaj te pierwsze zostaje tak jak jest. I się zastanawiam, czy po prostu nie cofnąć tego magazynu o jeszcze jedno. I z drugiej strony będzie to wyglądać dziwnie. Więc tak się zastanawiam, czy tego jednego nie zbić. I czy tutaj też tej kostki nie dać. Jeszcze się zastanawiam nad tym, bo tutaj zostawiam, żeby to był dla mnie taki wyznacznik, że tu jest połowa, bo to jest wyliczone tak co do jednego, <laughs> że tak to nazwę. Więc zobaczymy. Nie robiłem, generalnie chciałem zrobić całość wszystkiego tutaj jeszcze niżej, ale nie robiłem tego niżej ze względu na to, że jak to się mówi? Nie robiłem tego niżej ze względu na to, że tam już jest woda. Ja zaraz się przepłynę pod tą wyspę z tym domkiem i wam pokażę, jak tam wygląda. Dlatego nie robiłem tego niżej. W następnym odcinku muszę sobie kartografa jeszcze zrobić, bo chciałbym się wybrać z wami, poszukać... Tak, chciałbym się wybrać z wami poszukać, jak to się mówi, posiadłości, bo w posiadłości w sumie nigdy mnie nie było. Tak, nigdy mnie nie było w posiadłości i też nigdy nie pokonałem smoka, ale to smoka to jeszcze trochę, bo muszę sobie zrobić jeszcze ładny łuczek i po drugie, to już sobie chyba prywatnie będę szukał neternitowych tych łusek, bo chciałbym je sobie znaleźć. Jeśli chodzi o tutaj o wszystkie te, no to jeśli chodzi o przygodne, no to mamy eksploracja i walka, więc tutaj to jest tam ogarnięte. Tutaj nic nie ma. My będziemy musieli to pomału, ludziki moje kochane, ruszyć. Jeśli chodzi o nether, tak jakby mi praktycznie, no jeszcze musimy tutaj do tego, musimy ten dyplom do archeologii zrobić. A już 7 km ponad ziemią. I teraz pytanie, ile to jest 7 km w minecraftowym świecie? Nie wiem, musicie mi dać znać. I brakuje mi jednego biomu w netherze. W rolnictwie tutaj też mi trochę tego wszystkiego brakuje, więc tego też musielibyśmy sobie porobić. Więc tak najbardziej musimy iść poszukać tutaj tych pancerników. A tu jeśli chodzi o zwykłego Minecrafta, no to kubeł gorącej wody musimy zdobyć. Muszę zrobić to. Odbij pocisk za pomocą tarczy.
Nie umiem tego. No i potem musimy tutaj osłab, po czym ulecz osadnika zombie. No, więc tutaj też miksturka będzie mi potrzebna. Więc musimy sobie z tego polatać. O, żaby będzie trzeba. Fajnie. Miałem kotki jak na maskotki, mam jednego kotka dopiero. Więc tutaj mamy jeszcze zabawy, a zabawy i to pewnie sobie będziemy ogarniać w następnym odcinku. A ja się z wami bardzo serdecznie chciałem pożegnać. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Napiszcie mi, jak wam się podobał domek, co sądzicie o moich planach względem wioski, czyli powiększenia, jak wam się podobał Mob Grinder i czy wypad do posiadłości w następnym odcinku będzie wam się podobał. Napiszcie mi, bo ja słyszałem, że tam są jakieś ukryte pokoje i coś tam jeszcze, więc możemy się tam wybrać. Ja tutaj sobie tego od kartografa, tak? Tego od map mapologa, tak, <laughs> mapologa, tego od map sobie ogarnę. O, patrzcie, tutaj się tak co chwilę rodzą jacyś nowi, więc trzeba tą wiochę powiększyć. Więc ja się z wami żegnam tym pięknym, okrągłym słońcem w Minecrafcie i widzimy się w kolejnym odcinku już niedługo. Trzymajcie się. No i cześć.